Dużo było również srok, gilów, wróbli. Potem już było dużo mniej. Kawek, bogatek, modraszek. Spotkaliśmy również kosy, czarnogłówkę, kowaliki i pełzacza ogrodowego.
Tak było w roku ubiegłym. W tym po raz drugi zorganizowano spacer w ramach drugiego piekarskiego zimowego ptakoliczenia. Skąd pomysł?
Mieliśmy taki projekt dwa lata temu zaczęty i mm, wyszło po prostu w trakcie. To było do zorganizowania tam od nich z góry. Narzucono, żeby to zorganizować. Drugie piekarskie ptakoliczenie to był pomysł, żeby znowu zrobić to po raz kolejny, bo akcja była fajna, mnie się podobała. Było dość sporo ludzi, więc czemu nie może zorganizować ponownie?
Inicjatywa ma charakter ogólnopolski. W Piekarach jej organizacją zajęła się grupa młodzieży Przyrodnicy znad Brynicy. Ptaki jednak liczyli nie tylko gimnazjaliści.
Nie jest to nasza grupa Przyrodnicy znad Brynicy, jest również, są osoby z projektu z gimnazjum. No, daliśmy też właśnie informacje do, nie wiem, czy były, ukazały się gdzieś w, na stronach, powysyłaliśmy maile do różnych osób. No i poprzychodzili, bardzo się z tego cieszymy.
Zasada jest prosta. Z lornetkami i aparatami w rękach grupa uczestników spaceru zwiedziła kalwaryjskie wzgórze. Tym razem jednak oglądali nie architekturę tego miejsca. Ich głowy zadarte do góry liczyły ptaki. W ten sposób pozyskane zostaną informacje dotyczące liczby oraz gatunków ptactwa zamieszkujących piekarską Kalwarię.